Dzień dobry Państwu. Wydarzenia, które miały miejsce po Nowym Roku, są bardzo ciekawe no, z perspektywy geopolityki. Ci znawcy różnego rodzaju, fachowcy, którzy się wypowiadają na ten temat, no, opowiadają takie bzdury kompletne, zupełnie wyrwane z kontekstu, z rzeczywistości. Um, atak U S A, przepraszam, to nie był atak. <laughs> W rzeczy samej. Oficjalnie mamy tutaj akcję policyjną. No. Szeryf pojechał tam do Wenezueli, aresztował Maduro z małżonką i wrócił do Stanów Zjednoczonych, postawił gościa przed sądem. <laughs> To jest rzeczywistość oficjalna. I yy, niech nikomu się nie wydaje, że, że jakieś konsekwencje, no niesamowite z tego tytułu będą, bo nie będzie. Yy, O N Z ma również ręce związane z tego tytułu, że mm, sam posiada mm, pewne deklaracje odnośnie handlarzy narkotykami, a na dodatek Maduro nie ma mandatu do rządzenia, nie jest uznawanym prezydentem Wenezueli przez wiele państw. O, oprócz oczywiście dyktatorów, ale oni się nie liczą. Oni się absolutnie nie liczą, a już najbardziej się nie liczy Rosja, która weszła na Ukrainę bez wypowiedzenia wojny, bez niczego. I sytuacja, jest to wojna pełnoskalowa, która już trwa cztery lata. No, mamy, jest, Rosja jest w bardzo ciężkim, w bardzo ciężkiej sytuacji. Co, jakie konsekwencje rzeczywiście będzie miała ta akcja w Wenezueli? Drodzy Państwo, została obnażona propaganda yy, zdolności bojowych Rosji. Yy, Putin dostał gołą pupą w twarz. I kolejny rynek, jakim, je, jakim jest rynek e, y, zbrojeniowy. Kolejny rynek rosyjski został załamany. E, załamana została, y, załamany został handel ropą naftową z tego tytułu, że Trump doprowadza do tak, takich obniżek cen w, za baryłkę ropy, że hmm, Putinowi może się już przestać opłacać wydobywać.
<laughs> No niestety reżim wymaga mm, dużego nakładu finansowego. Poza tym infrastruktura w Rosji jest no, w trudnej, w trudnej, w trudnym stanie, w ciężkim stanie. Wymaga remontów, wymaga nakładu finansowego. Um, No, <laughs> Putin ma poważne problemy. Ale to są jeszcze wewnętrzne problemy Rosji. Co będzie się działo globalnie? Globalnie nowy rok spowodował, że niestety bal maskowy, drodzy Państwo, się skończył. Maski opadły. Poprawność polityczna jest zawieszona w działaniu. Niestety. I cała oś zła, która, którą, która rodziła w zasadzie totalitarne rządy, cała oś zła została załamana. Mamy tutaj pokaz Kim Jong-una, jak bardzo się boi, że ze strachu wystrzelił rakietę. <laughs> Tak, to jest, <laughs> to jest pokaz strachu. Łukaszenka <laughs> drugi się boi, już usiłuje coś tam wskórać. Prawda? Wszyscy się boją. Chińczycy są pod wrażeniem i w ciężkim szoku. A co się w Rosji dzieje? Rosja. <laughs> Rosja przechodzi teraz poważny problem wewnętrzny. Ich generałowie już nie wierzą w własne siły. Prawda została obnażona, prawda została pokazana bezpośrednio. Dwie godziny dwadzieścia minut akcji. Caracas miało być fortecą nie do zdobycia. Z, dzięki właśnie rosyjskim uzbrojeniu, dzięki rosyjskiemu uzbrojeniu, dzięki stacjonowaniu tam rosyjskiego wojska. Miało być twierdzą. Dwie godziny dwadzieścia minut, bez strat własnych. Mhm. Tak wygląda rosyjska twierdza. Proszę Państwa, obecnie y, stan rzeczywisty, jaki występuje na arenie międzynarodowej, pokazuje, że nawet Putin nie może czuć się bezpieczny u siebie. A należy brać pod uwagę to, że Putin jest uznawany za przestępcą, za przestępcę. I jest to w prawie międzynarodowym. Więc nie może się czuć bezpieczny. Ale oczywiście Rosja to taki wielki, potężny kraj i tak militarnie zaawansowany, że Stanom Zjednoczonym w Rosji nie pójdzie tak łatwo. Na pewno nie dwie godziny dwadzieścia minut.
Amerykanie będą potrzebowali dużo, dużo, dużo więcej. Dwie godziny dwadzieścia pięć minut. <laughs> No taka prawda. Putin nie może się czuć bezpieczny nigdzie. To był pokaz amerykańskiej siły. To był pokaz e, akcji starcia, że tak powiem, tak zwanej wojny elektronicznej, gdzie niestety systemy rosyjskie <laughs> wyglądają raczej jak kosztowny złom, niż mający jakiekolwiek działanie, yy, skuteczne działanie obronne. <laughs> No i tutaj sytuacja, sytuacja się zamyka. Oś zła się rozpada, drodzy Państwo. Niedźwiedź jest bezzębnym, starym, schorowanym futrem. Kompletnie bez możliwości działania. I teraz zacznie się to wszystko rozpadać. Teraz będą, będzie chciał się wyłonić na pewno gdzieś albo jakiś nowy przywódca. Oczywiście Chińczycy nie będą brali tego mm, pod uwagę, bo no, Chińczycy sami sobie stanowią pewną siłę, pewną moc i nie będą wchodziły w interakcję z tymi, z tymi mm, totalitarnymi, przygłupimi tak naprawdę e, e, reżimami. Więc oni mają swoje interesy i swoje cele. I być może e, będzie tutaj dogadanie się ze Stanami Zjednoczonymi w kwestii Wenezueli. I będzie to skutkowało niestety, ale potwierdzeniem stanu rzeczywistego, jaki został przez Trumpa wywołany. Trump nie powinien stanowić tutaj dużej przeszkody dla Chińczyków, ale samo to, że będzie już stanowił punkt dyskusji w, w handlu z Ameryką Południową, niestety Chińczycy muszą się z tym liczyć, że no, wszelakie, wszelaki handel no, będzie musiał być dyskutowany z Donaldem Trumpem. No i cóż, drodzy Państwo, mamy nowy świat, nową, nową rzeczywistość. Unia Europejska nie skrytykowała działań Stanów Zjednoczonych. Anglia nie skrytykowała działania Stanów Zjednoczonych.
No O N Z no musi coś zadziałać, tak, zebrać jakąś tam jakieś informacje, jakieś dane. Niestety O N Z swoimi regulacjami mm, daje mandat Donaldowi Trumpowi do y, przeprowadzenia tego typu akcji, oficjalnie akcji policyjnych, aresztowania przestępcy, więc nie będzie żadnej konsekwencji z tego tytułu. Przynajmniej negatywnych, ani dla nas jako świata zachodniego, ani dla Ameryki jako mm, czynnika sprawczego. Manifestacja mm, siły i potęgi, jaka miała miejsce w Caracas, to jest niesamowite, drodzy Państwo. Niesamowite. W Rosji się gotuje. Rosyjscy generałowie niestety, ale i tam specjalsi rosyjscy <laughs> nie są w ciężkim szoku. Tam się gotuje. Tyle mam do powiedzenia w tej sprawie. Mamy nowy świat, nowy rok i nową rzeczywistość. Dziękuję za uwagę.